Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich. I jeszcze taka krótka refleksja, żeby tak pomóc trochę protestantom zrozumieć, dlaczego nie widzą prawdy. Tak oczywistej, że darmowego zbawienia, chociażby, że nie ma darmowego zbawienia, nie ma za darmo wejścia do nieba, czy inne prawdy. Otóż Jezus Chrystus rozradował się w Duchu Świętym i mówi tak, zwracając się do Ojca: dzięki Ci, Ojcze, tak, że objawiłeś te rzeczy prostaczkom. Z kart Słowa Bożego wiemy, że Bóg przebywa z pokornymi, z tymi, którzy się uciekają do Niego. Głównym powodem, dla którego protestanci nie są w stanie zrozumieć prawdy, jest ich nadęta pycha, prostacka pycha. Pycha zawsze jest prostacka, w jakiejkolwiek formie by ona nie była, czy pozytywna, czy negatywna, pycha jest prostacka. Pycha zaślepia. I właśnie ta wyniosłość, ja już jestem zbawiony, ja już jestem zbawiona, ja już tam siedzę, ja nic nie muszę robić, ja już mam grzechy odpuszczone. Nawet brak żalu, tak jak tutaj ten syn diabelski Stupanów głosił, że nie potrzebuje nawet żałować, bo grzech zaraz traci swoją moc. Jest to pycha, wyniosłość umysłu, która nie daje Bogu przestrzeni w człowieku. Nie daje przestrzeni Ojcu, który pragnie nam objawić prawdę, który pragnie pociągnąć do Chrystusa i objawić prawdę, tak jak ją objawił Piotrowi. Nie ciało i krew ci to objawiło, ale Ojciec mój, który jest w niebie. Jesteście wyhuśtani na kozich diabelskich rogach przez szatana, w pysze, w zatwardziałości serca, w wyniosłości umysłu. Dlatego ślepo brniecie w wasze herezje. Ja zdaję sobie sprawę, że nic nie odpiszecie, żadnego fragmentu mi nie powiecie, że jest za darmo, ze sformułowaniem zbawienie jest za darmo, czy że Bóg od nas niczego nie oczekuje, bo oczekuje świętości. Ja sobie zdaję z tego sprawę. Dlatego to mówię, żeby was walnąć porządnie i pomóc wam otworzyć oczy. I teraz to nagranie chcę wrzucić, żebyście zrozumieli główny powód, dla którego tkwicie w waszych bredniach i nie dostrzegacie prawdy. To jest wasza wyniosłość i pycha. Pycha odgania Boga. Czym jest pycha? Pycha jest kręceniem się wokół samego siebie. Protestant, ja już, ja jestem zbawiony, ja mam wszystkie grzechy odpuszczone, ja nie idę na sąd, ja nic nie muszę robić, ja, ja, ja. Drodzy protestanci, mam takie do was pytanie. Jeżeli wy już jesteście zbawieni, nie możecie go utracić, tego zbawienia, to po co wam Pan Bóg w tym życiu? Odpowiedzcie mi na pytanie, po co potrzebujecie Pana Boga w waszym codziennym życiu, skoro już jesteście święci, już jesteście nieskalani, już jesteście w niebie. Po co wam Pan Bóg? Potrzebny wam do czegoś? Po co wam Jego łaska, skoro jesteście już zbawieni nieutracalnie? Po co wam się modlić do Niego? Po co wam łamać chleb? Po co wam chodzić na zebrania? No po co? Po co to robicie? Jeżeli wy już jesteście zbawieni i nie możecie tego zbawienia utracić, to po co to robicie? Puste rytuały, które możecie robić, ale nie musicie? Bo czy będziecie robić, czy nie, to i tak jesteście zbawieni nieutracalnie?
Too many twos, 10 and 10. Closing out with too many love, that two of us feels.
A jeśli musicie, no to co? To już jakiś obowiązek macie, czyli coś musicie robić, tak?
Checking out all two Heart Genesis, 22 Tiny Pillars.
Czyli już coś za coś, jest jakieś zaangażowanie.
Two Heart Views 1 YouTube.
Po co wam Pan Bóg?
Two tickets to Paradise Eddie Money. Two Late for Goodbyes Julian Lennon. I've been lonely too long, Young Rascals.
To takie pytanie, żebyście się zastanowili, nie odpowiedzieli, podzielili się tu z nami heretykami i głupimi katolami i uświadomili nas, po co protestantowi, który już jest nieutracalnie, wiecznie zbawiony i który nic nie musi robić, to po co wam Pan Bóg?
Too much time on my hands, Fix. It's too late, Carol King. Too many twos today, 10 and 10, powered by Hornblower Cruises. Come dine and dance with Spirit Cruises by Hornblower Cruises and events 45 vacations. Cocktails and unbeatable skyline views. Make reservations at hornblower.com/Chicago. Yesterday was 1979 car 10 at 10.
Mnie jest potrzebny w każdej sekundzie,
Thanks to your best in showboat for tonight's Cruel to Be Kind.
żebym nie odszedł od Niego i nie poszedł na zatracenie.
Club. Give us a best in show vote today for Too Many Tunes online, WDRE.com, Scroll on Hopscotch, setlist there, and the results tomorrow here on 10 at 10, 97.1 FM Drive, Chicago's Classic Rock.
A wam? Mnie jest potrzebny, żebym z Jego pomocą się mógł uświęcić i zdobyć Królestwo Boże. A wam? Przecież wy nie musicie zdobywać. Wy już je macie. Więc po co wam jest Pan Bóg potrzebny?
Episode, you're going to find out why alcohol and pepper spray don't mix.
No, czekam na odpowiedź. Pozdrawiam.